Siemanko ziomeczki, z tej strony Mc Study, a dzisiaj zagramy sobie w Plants versus. Zombies dwa. Yy, It's About Time. Jak wiecie, ostatnio właśnie tutaj w to grałem. I chyba wezmę jednak Power Zapa, bo to jednak te wszystkie mocy są ważniejsze. Już chyba nawet podejrzewam, kto mi przeszedł, czyli Gargantuar właśnie. Czy się wszystko zmieści? Tak, zmieści się na luzaku, to spoko. Bo jak później coś mi się nie zmieści, to usunę sobie, yy, nie wiem, tego, nie wiem jak tam, pożeracza grobów, o. Ale na razie się pożeracz sprawdza, więc go na razie nie będę usuwać. Tu, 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 chwileczkę. Tutaj będzie ten, więc tutaj okej. To jest wszystko już dobrze. Tutaj będą te, okej, już wszystko mamy. Dobra, wszystko mamy. Mm, wszystko jest dobrze. W miarę dobrze jest. Wszystko już tutaj jest ogarnięte. W miarę dobrze nawet. Dobra, to już powinienem stawiać te... Mm, jak się to nazywa, kurde? A, pisztery. Tutaj sobie już postawię Bongczoja też. Bo to już widzę, że idzie następny zombie. Z tego co widzicie. Albo nie widzicie, nie wiem. Może ktoś ślepy jest. Nie wiem. Tutaj jest y, faraon zombie. Nie wiem, coś takiego. Nie, nie zabieraj mi moich słońc. Nie. Zabrał mi kilka. Niestety. Niestety mi zabrał kilka słońc. Smutny się czuję, taki odrzucony przez cały świat. Nikt mnie nie lubi. To nie fair. Mimo że jestem piękną dziewczynką. Nie, żartuję. Kolejny bongczoj idzie do kolekcji. Tutaj idzie kolejny iceberg lettuce. Tutaj idzie kolejny bongczoj. Tutaj idzie pishooter. Tutaj idzie pożeracz grobów oczywiście. Tutaj idzie um, kolejny ten. Tutaj idzie kolejny pishooter.
Ciebie sobie spróbuję zamrozić. Chociaż pewnie mi się nie uda. Już mam teraz po tym, mimo że już straciłem jedną moc przez przypadek, to już mam dwie. Gdyby nie tamta stracona, to już bym teraz miał trzy moce. No. Nie. Nie. I kolejny tutaj sobie wezmę ulepszę, bo mogę. Ciebie sobie wykopię, postawię sobie ciebie, tutaj sobie ciebie postawię. A ciebie na razie nie będę kładł, poczekam sobie chwilkę, aż nazbiera mi się trzysta słoniec. Dobra, już jest ok, już mogę kłaść. Już mogę kłaść następnego. Już mogę kłaść kolejnego, albo jeszcze nie mogę. Hmm. Tutaj mam aż trzy iceberg lettuce, wydawało mi się, że mam mniej. Serio, aż tyle przetrwało? Dziwię się. Wydawało mi się, że ani jedno już nie przetrwała. Na razie sobie przyspieszę. Już teraz przez dłuższy czas nie wiem co robić, taka prawda. Mogę stawiać te iceberg lettuce. Kurde, no aż mi szkoda, że tą kosiarkę przez przypadek, yy, no, że tej kosiarki przez przypadek aż nie ma. Yy, ciebie sobie tutaj postawię. Tu, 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 tu. Ciebie sobie zboostuję, bo mogę, bo nikt mi nie zabroni, bo to wolny kraj. Wszędzie są groby, bo te głupie głupki tam wszędzie rzucają te swoje kości ze swojego głupiego ryja. Oto cała prawda o polskim YouTubie. Nie głowa nie. Na, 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 na. Na, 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 na. Trololilo, lo, lo, li, lo, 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 nie pozwolę ci, głupi gargantuarze. Trochę ciebie poobijam, proszę, moim tym. Ten już wygr-, ten już gargantuar został pokonany, o proszę, jak pięknie, ładnie, właściwie to nic takiego szczególnego nie zrobił nawet. Taka prawda, że nic mi szczególnego nie zrobił. Ten gargantuar był jakiś słaby.
I w sumie tyle. Ach. Czekaj, czy ja ciebie chcę tutaj... O... Ciebie sobie zamrożę, tutaj sobie zrobię tak, a tutaj sobie zrobię tak. Oby mi to przeżyło. No jak mi przeżyło, to w sumie spoko. Już jest właściwie końcówka. A ja mam jeszcze dwa plant food. To w sumie nie wiem, czy to jest dobry efekt, czy nie jest. Sobie wykopię, wykopię, położę tego, a potem położę sobie Bongczoja, tylko na niego nazbieram jeszcze troszkę hajsu. Jest już dobrze. I mój, mój, moje tutaj wojsko prezentuje się dość dobrze. Idzie oczywiście kolejny gargantuar, bo jak żeby inaczej. No, taki gangsta. Trochę. A tylko mi tego ziemniaka zniszcz. Ty niedorobiony człowieku. Ciebie jeszcze dobiję. Sobie postawię ziemnioczka. I jeszcze skończę z dwoma plant food. No to dobry dość efekt, dobry. Już tylko dwieście zombie zostało. To dużo jest w sumie. No ale z tej liczby, co my tam mieliśmy do zabicia, to takie sobie trochę. Dobra, następny level. Tutaj jest znowu do wybrania. Sobie może tym razem tego wybiorę. A następnym razem będę brał te power zapy i tak dalej, jeżeli oczywiście przeżyję. Można tutaj teraz wszystko wziąć, czy nie? Nie można, kurde. To sobie wybiorę tylko te najlepsze. Czyli oczywiście wszystkie oprócz um, mojego grobozjadacza. Fajnie, akurat w tym poziomie by się może nawet przydał. Gdybym ja wcześniej widział tutaj ten cały poziom, jak on wygląda, to może nawet tamtego wziął. Właśnie grobozjadacza, tak się chyba powinno na niego mówić. Zaznaczam, na chyba powinno na niego mówić, a nie na pewno. Więc no... Kurde, źle zrobiłem. Hmm. Sobie tego postawię, ciebie sobie z powrotem zamrożę, bo mogę. A tutaj postawię kolejnego groszkostrzelca. Bo muszę. Bo nie mam mojego grobozjadacza. Jeżeli go tak można nazwać. Jeżeli oczywiście źle mówię, to mi o tym powiedzcie, bo mogę źle mówić. Nie mówię, że na pewno mówię dobrze, bo mogę mówić też źle.
No. Nie, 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 nie. Gorzkostrzelec jest później. Najpierw nasz sunflower. Piękny, brzydki tak naprawdę, ale mówię, że piękny, no bo, bo muszę. Bo to pani jest. Chyba. Nie wiem w sumie. Nie odróżniam. Dzisiaj sobie zamrożę. Ja sobie postawię tego. Jeszcze tylko wystarczy, że zniszczę ten jeden grób. Już tutaj będzie właściwie ogarnięte całe nasze pole bitwy. Mógłbym nawet powiedzieć. Ale zaznaczam na mógłbym powiedzieć, ale nie, że powiem. Co nie? Yy, tutaj będzie ten. Najpierw oczywiście bąkczoje idą. Potem pójdą te. Czy ja tego chcę? Mogę położyć go. Albo i nie mogę. <laughs> Hehehe. Śmieszne. Bardzo. Bardzo śmieszny Mc Study. M C Study. Jak to woli. Nie wiem, jak nazbieram jakoś koło pięciuset, to może zacznę te wykopywać. Dobra, na razie tutaj postawię. Tutaj sobie go zamrożę. Na razie stawiać, wolę nie. A dobra, to sobie i tak będzie łatwiej. O tak i teraz tego wykopię i tego postawię. A zaraz wykopię sobie tego sunflowera. Sunflowera. Nie, dobra, miałem taką krótką rozkminę. Dlaczego to się tak jakoś yy, nazywa? Sunflower. Ale to jest takie oczywiste nawet, że roślina słońca. Sunflower. Czy tam kwiatek słońca. Sunflower. Ale można też mówić na niego słonecznik. Można na niego spokojnie mówić też słonecznik. S on e n ik. Tak można, bo można, bo ha, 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 ha. No i mam kolejnego plant fooda. A tutaj już można sobie wykopać. Ziemnioków na razie stawiać nie będę. A może i będę, bo, bo tak, bo będę. Bo mi zjadają mojego poprzedniego ziemnioka. Chyba. No.
Co ja mówiłam? Nieważne. Nieważne. A może i ważne, nie wiem. To chyba pod tym, pod tym Endless Zone będę miał nie dość, że więcej hajsu, więcej mocy, to jeszcze więcej diaksów. Ten Endless Zone jest dobry pod właśnie pod tym względem. I to jeszcze jak bardzo dobry pod tym względem akurat. Akurat, że prawie bym stracił mojego plant fooda też. Pół. Ale rymy. Dzikie rymy tutaj się dzieją. Zamrożę was. Bo mogę. Se. Rymu nie miałem. Tutaj sobie kolejnego plant fooda użyję i kolejnego plant fooda dostanę. Od razu mówię, y, plant food się tutaj z tych zombies, które się świecą. Hmm. Bok Choy to taka jakby droga ucieczki awaryjna, bo te wszystkie orzechy włoskie blokują właśnie użycie Bok Choy i Bok Choy i dobra. Blong Choy. Sobie tutaj użyję plant fooda i prawie bym dostał następnego plant fooda, ale że nie dostałem, to no to szkoda. Ale że teraz dostałem kolejnego plant fooda, to mogę kolejny raz użyć tej plant fooda. I tym razem dostanę kolejnego plant fooda. I wszystko jest ładnie, pięknie. Uuu, tutaj muszę użyć tej plant fooda jeszcze też na stówę. A nawet mogę dwa razy sobie na to pozwolić. O, blisko, już bym rozwalił te zombie. Kurde, postawił mi tego tutaj. Hmm. I już mam kolejnego, i już mam znowu cały y, ten licznik z plant foodami. Znowu mam cały zapełniony. Zobaczymy, do którego poziomu dzisiaj dojdę. Jestem ciekaw. Wy. Co ja gadam? Kolejny plant food i już na razie plant foodów używać nie będę. Bo nie. Bo nie muszę. Bo nikt mi nie rozkaże. Bo to wolny kraj. Jak zwykle mój tekst. To wolny kraj jest.
Czy ja chcę tu używać plant fooda, czy wolę sobie poczekać? Chyba sobie wolę poczekać trochę. A ciebie jeszcze... A blisko byłoby, żeby cię zamrozić. No tyle brakowało. Hajs, money, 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 money. Hajs. Hajs się zgadza. Hmm. Hmm. Czy jeszcze przejść? A przejdę jeszcze jeden poziom, co mi tam... U, czy ja chcę kosiarkę? Oczywiście, że nie chcę. Biorę oczywiście ten zestaw co wcześniej. Jestem już teraz zmęczony, bo chyba piąty odcinek z rzędu nagrywam. No i już naprawdę trochę zmęczony jestem. Serio, tylko mogę cię tutaj zamrozić. Muszę od razu, od razu, od razu już na samiusieńkim początku postawić. Zgadnijcie Państwo co? No właśnie. Mojego pięknego, brzydkiego bumeranga. No. Jak już mówiłem. Puh, aby jeszcze udało się temu zabić tego zombie, zanim mi tutaj przejdzie. Zanim mi tutaj przyjdzie. Przepraszam was za, za tą przerwę, ale nie chcę mi się już nawet tłumaczyć. Proszę was, nie chcę mi się już tłumaczyć, przez kogo to było spowodowane. W sumie to nie mam co więcej już nic do powiedzenia. Taka prawda, że już nie mam nic więcej do powiedzenia. Jakoś tak nagle. O nie, proszę ciebie, nie, zamrożę cię, tak. Jestem tylko z jedną rzeczą z tobą zgodny, że chcę cię zamrozić. Śmieszne. Trollolololololo. Ciebie zgaszę se też. Ciebie też, bo ja mogę.
O, i proszę, kolejny ten zniszczony. Kolejny bank choy postawiony. Kolejny zombie zamrożony. I kolejny czas przyspieszony. Jakie rymy. Oby mi się ciebie udało zabić, zanim tutaj dojdziesz. Tak! Nie! Mój plant food! Czemu? Czemu? W sumie to nie wiem. No. No i jestem już ustawiony z plant foodami. Już wszystko mam załatwione. Ciebie sobie zrobię tak, z tobą sobie zrobię tak, z tobą sobie zrobię tak, a z tobą zrobię sobie inaczej. Śmieszne, ha, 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 ha. Przepraszam was, jak coś słyszycie. Znowu on. Jeżeli oczywiście wiecie, o kim mówię. Macie prawo nie wiedzieć, bo to mały głąb kapuściany, którego nie lubię. Mimo że jest ze mną spokrewniony. I to dość blisko. Zaryzykujemy. No jest okej. Nie, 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 nie. Czy ja tego w końcu użyłem? Bo nie wiem. Dobra. Jeszcze do następnej, po tym poziomie jeszcze do następnej walki dobiorę trochę kart. I będziemy kończyć. Czy, no może nie tyle trochę kart, co dobierzemy jedną kartę wybraną przeze mnie. Chyba. Tak, bo czy mówię chyba, bo możemy jeszcze to przegrać, no ale to takie trochę bardzo mało prawdopodobne, bo to mi nigdzie nie ma kosiarki, to mamy opanowane, nocki nie mamy do, tak samo dobrze opanowane, a jeszcze na dodatek yy, w, w innych liniach są kosiarki, więc tutaj sobie ulepszę. Wezmę kolejnego plant fooda. Ciebie sobie zamrożę.
Okej. To już właściwie ci z pochodnią to nie robią. Nie robią teraz. Chociaż mogliby. To mi nie robią już. Ale ciebie sobie zamrożę. I się nie udało. Ale to pole pięknie tym razem wygląda. Kolejny hajs z tego. Kolejny hajs z tego. I już wyszło na to, że na tym całym Endless Zone my już tyle zarobiliśmy, że to już się w głowie nie mieści. I wiem, że wam się to może nudzić, więc na razie ten Endless Zone zapiszę, wyłączę i będę już nagrywać zwykłe odcinki ze zwykłego Plants versus. Zombies. Jeszcze tylko dobiorę sobie. Kurde no. Dobra, muszę niestety wziąć to. Zrobić tak. Chwileczkę, przepraszam. Zrobić teraz tak, czy jeszcze nie? Nie, zaraz coś zrobię. Zrobię tak, o. Oszukam troszki. I zrobię tak. I co teraz mamy? No nie, Marigold to ja wykopię, one są słabe. One tylko hajs dają, a mi się bardziej przydają boosty. Poza tym inne rośliny też dają hajs, a jeszcze dają boosty, więc wiecie, o czym mówię. Wiecie, jak teraz można łatwo zrobić? Teraz można zrobić w ten sposób. Tak. Można zrobić tak. A na sam koniec zrobić tak. I teraz się zapiszę. Będzie fajnie. I teraz zobaczę już, ile mamy diaksów. czterdzieści osiem, a mi zaczynałem chyba jak miałem czterdzieści dwa albo trzy. Dobry wynik. Dobra, to siemka ziomeczki i do zobaczenia w następnym odcinku. Narka.